I w końcu przed nami długo wyczekiwana dawka piłkarskich emocji. Wkrótce przekonamy się, w jakiej formie są dziś obie ekipy. Halo, halo, witamy wszystkich bardzo serdecznie, już siedząc na swoich miejscach, na stanowiskach komentatorskich. To właśnie stąd będziemy z Państwem śledzić dzisiejszy mecz. Dzisiejsze spotkanie będzie wraz ze mną komentował Jacek Laskowski. Ja nazywam się Tomasz Smokowski. Zapraszamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie na ekscytujące spotkanie z naszą Ekstraklasą. Pogoń Szczecin zmierzy się z Koroną Kielce.
Ciekaw jestem, Tomku, co nam dziś zaprezentują te ekipy. Oczywiście swoje typy mam, ale przede wszystkim mam nadzieję, że zobaczymy sporo dobrej gry.
Nadal prowadzi piłkę, nie rezygnuje z tego ataku. Ale to teraz zepsuł! Wymarzona okazja, krótki dystans. I żeby tak przestrzelić?
Zabrakło zimnej krwi, wystarczyło przecież dobić piłkę do bramki, a on tymczasem walnął z całej siły.
Nigdy nie wiadomo, kto w którym meczu błyśnie. Na tym też polega piękno futbolu. Lecz dzisiaj to chyba po nim spodziewamy się najwięcej. To on może rozstrzygnąć spotkanie.
Te dwa gole w ostatnim meczu pokazują, z jakim talentem mamy do czynienia. Dzisiaj też na pewno będzie robić spory młyn pod bramką.
Nie ulegają presji, mimo że ciągle remis. Ale szatak teraz na piłkę! Traci posiadanie piłki Pogoń. Robi się coraz groźniej. Strzał teraz! Z poświęceniem i skutecznie!
Twarde wejście, ale bez faulu. Kwiecień. Tak się powinno stopować ataki rywala. Ładnie utrzymuje się przy piłce na połowie rywala. Teraz co za sytuacja! Mamy informację, że do meczu zostanie doliczona jedna minuta. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły... Sędzia gwizdkiem rozpoczyna drugą połowę meczu. Piłka znów w grze. Na tablicy wyników remis, ale mam przeczucie, że w szatni sztaby trenerskie zachęcały do nieco odważniejszych ataków. I akcja teraz w drugą stronę. No, pokazał, że potrafi zagrać ciekawą piłkę. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Znakomicie teraz w odbiorze. I co? Co zrobi z piłką? Aj! Korona może już nie mieć lepszej szansy, by prowadzić.
Kryminał, zwyczajnie kryminał. Tomku, może lepiej, żeby ten mecz już się skończył. Statystyki tylko potwierdzają, że obie drużyny nie są w stanie nawet zagrozić bramce rywali. No nie ogląda się tego najlepiej.
Wciąż utrzymuje się remis. Spokojnie budują akcję. Uwaga, wywołuje alarm w defensywie. Ale był czujny, brawo!
No wreszcie jakaś okazja z tego może być prowadzenie. Jakież teraz ożywienie wśród kibiców.
I ponownie zaczną z narożnika boiska. Korona wprowadza zmiennika. Doskonale się ustawił.
Aj, piękna to była parada! Pogoń sięga po świeżego zawodnika. Chcieli zaskoczyć rywala tym zagraniem, ale obrońcy byli na posterunku. Świetna interwencja. Uwaga, udany przechwyt teraz. Czy wykorzysta teraz fakt, że na skrzydle zrobiło się luźniej? Prowadzi piłkę do środka pola. Postanowił strzelać. Znakomita blokada strzału. Chciał to ładnie uderzyć, nie przeczę, ale efektu spodziewał się innego.
Tak, zamierzał zakręcić piłkę poza zasięg rąk bramkarza, jednak fatalnie spudłował. Chyba źle ułożył ciało do tego strzału.
Utrata piłki przez zawodników Pogoni. Korona szuka ostatniej szansy na zwycięstwo. Jeśli im się uda, będzie to spore osiągnięcie. Dobra, spokojna interwencja. Do końca zostało już tylko pięć minut. Jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję. Uderza teraz. Jest naprawdę daleka. Nie dał się zaskoczyć tym strzałem. Broni pewnie.